Gdynia, Kamienna Góra. Jest 24 lipiec 2014 roku. Jest to najwyższy punkt na terenie miasta Gdyni i chciałem pokazać, co tutaj na tej górze się znajduje. Obrońcą Wybrzeża 1939 rok. Przechodzę dalej z kamerą i kieruję ją na krzyż, który postawili stoczniowcy. Zaraz podejdę do tego krzyża i pokażę napis na tym krzyżu, co on upamiętnia. Potężny metalowy krzyż. Napis na tym krzyżu brzmi: Krzyż na Kamiennej Górze w Gdyni, ufundowany i zrealizowany przez księdza prałata Edmunda Wierzbickiego, poświęcony 3 maja 1994 roku przez księdza arcybiskupa Tadeusza Gocłowskiego. Projektanci architekt Dworski i Jarzębowicz. Wykonawca stocznia remontowa Nauta. Wysokość krzyża 25 metrów plus 5 metrów fundamenty. Tak wygląda miejsce, w którym został ten krzyż postawiony. Kilka metrów dalej jest widok na port w Gdyni. Zbliżam się do tego portu. W kierunku portu się zbliżam i już pokazuję. Stocznia, przystań jachtów. W tej chwili przybliżam Dar Pomorza, który kotwiczy przy stoczni, przy placu Kościuszki. Skwerze Kościuszki konkretnie. No i dalej widać Bałtyk.
Jeszcze dalej Hel, ale bardzo słabo widoczny. To jest dosyć daleko. No i unosi się mgła nad Helem, także troszeczkę będzie widać to, co jest białe właśnie. To jest brzegi Helu, Półwyspu Helskiego. Kameruję z ręki bez statywu. Trochę drgań będzie, ale warto to wszystko pokazać.
Powiemy o schodach doprowadzę.
Piękny widok.
W oddali widać okręt odpływający.
To jest ten z lewej, tak?
Ten na lewo to jest okręt, który odpływa w morze, wypływa w morze.
To jest jakiś chyba jakiś okręt tankowiec.
Tankowiec.
Aha.
Albo drobnicowiec, bo tam są motory.
Zaraz wyostrza się widok, bo to jak się gwałtownie kamerą przechodzi na mniej oświetlony obiekt, to są trochę...
No. Tu w pobliżu znajdują się też schody, może pokażemy za chwileczkę.
Ja już to wszystko powiedziałem, co tutaj jest.
Ale nie, tutaj na dół są schody, które prowadzą prosto prawie na bulwar nadmorski w Gdyni.
No to prowadź, idziemy.
Schodami tymi można, idziemy. Pokażemy, chodź, pokażę schody. O właśnie, tu na dół są schody. Nie wiem, ile tych schodów jest, dosyć dużo, ale prowadzą na bulwar nadmorski w kierunku hotelu Gdynia i bulwaru nadmorskiego w Gdyni.
No bardzo ładnie te schody wyglądają, wybrukowane. Murki z poręczami. Czyściutko, pięknie. Dużo drzew, zieleń. No piękny kawał obiektu. Myślę, że na tym możemy skończyć tą część filmu, no.
No, Daruś stanie na schodach, pokaże się, jak tutaj się idzie na dół. Pokaż do góry główkę. O, no, można zejść tymi schodami na bulwar.
No właśnie, Dareczek schodzi.
I teraz do góry wchodź, bo jedziemy autkiem. Pokazałeś już, Daruś.
Darek!
Chodź do góry.
Chodź, chodź.
Bardzo wysoko i wysoko, i głęboko, prawda?
Powiedz wujkowi, co tam za kamień jest na dole.
Tam za kamień jest na dole.
Powiedz wujkowi, co tam jest.
Zaraz podejdziemy, musisz mi koniecznie powiedzieć, bo ja nic nie wiem, prawda?
Co tam jest za kamień?
To chodź szybko pokażesz.
No ty powiedz, mówiłeś dziadkowi, co?
Chodź, jeszcze podejdziemy, daj, już dziadkowi powiedziałeś, to i mi powiedz.
A to trzeba zejść na sam dół.
No nie aż tak daleko, ale troszeczkę niżej.
Ojej.
Na dół trzeba zejść.
Tu w tą stronę idziemy, to jest bardzo
Park na Kamiennej Górze.
piękny park na Kamiennej Górze,
No to fajnie, świetnie, że mam takich przewodników. Idźcie i komentujcie.
gdzie można wypocząć, odpocząć, jest plac zabaw dla dzieci, dużo zieleni, kwiatów.
Tam może iść, prawda?
Pomału, pomału.
A jeszcze kilkadziesiąt lat temu to Gdynia była wiochą rybacką. Bardzo młode miasto, z tego co wiem. I jak się pięknie potrafiło rozwinąć, rozbudować.
Pszczoła!
Co jest?
Tam jest pszczoła!
Pszczoła?
I to nie jest żywa sowa.
Kamień upamiętniający zlot pszczelarzy w 95 roku.
Aha.
Ogólnopolski zlot Dnia Pszczelarza.
Szkoda, że tu nie ma naszego brata.
O, pięknie, już go zaraz pokażemy.
To coś dla niego.
24 wrzesień 95 rok.
Przybliżymy napis, przeczytamy. Dla upamiętnienia 13. Ogólnopolskich Dni Pszczelarza Gdynia 95, Pszczelarze Polscy 24 września 1995 rok.
No tak jeszcze może pokaż tutaj te piękne różyczki.
Jeszcze pokażę krzyż tutaj z tego miejsca, z którego zeszliśmy.
To znalazłem żółtego!
Co znalazłeś?
Tego to!
Super.
Pokaż jeszcze te ławeczki, tu różyczki piękne.
Tak, właśnie to robię.
Bardzo dużo jest takich właśnie zakątków cichych. To są takie ala parczki porobione do wypoczynku dla turystów, dla ludzi, no kto tu przyjdzie. Są zawsze pełne kwiatów.
Pięknie to wygląda. Myślę, że pogoda nam dopisuje i że to, co mówimy, to, co mówi siostra, to wszystko kamera odda.
Nigdy nie interesowałem.
I tak jak siostra wspomniała, takich miejsc jest tutaj dużo i jest pięknie, są dobrze utrzymane. Gdynia przyciąga ludzi. Nie tylko z Polski, ale i z zagranicy. No i tą część filmu na tym kończymy.